2, 1, ogień. 100, prostuj. Prawy 2 plus śmiało, nie tnij. 50. Lewy 4, na szczycie lewy 4 do 3 długi, 100. Hamowanie do prawy 2 nie tnij, za słupem po prawej podwójnym. 250. Prawy 5 dno, na szczycie prosto, 50, hamowanie do lewy 2 plus nie tnij na szuter. Lewy 2 plus nie tnij na szuter. Lewy 3 plus śmiało. Do prawy 5, minus 50. Lewy 6 krótki podbija. Do prawy 4 plus śmiało, 50. Prawy 4 długi. Do lewy 4 plus na asfalt. 100. Lewy 4 minus śmiały. Do prawy 5. Do lewy 5 krótki śmiało, 50. Szczyt środkiem, 80 na szczycie kopa. Trzymaj prawą. 100, prostuj. Hamuj, hamuj do lewy 2 nie tnij. Lewy 2 zahacz, 50. 50, trzymaj lewą. Trzymaj lewą, 80. Prawy 3 minus, zahacz, do lewy 3 minus, zahacz, zacisk. Do prawy 5 krótki zahacz. Do lewy 5 krótki. Do prawy 3 plus, spadanie, nie tnij na wyjściu. Do lewy 2, uwaga, syp, nie tnij, 100, nie tnij, 100. Szykana z lewej, szykana z lewej, 80, 80 prostuj. Lewy 6, zahacz, do prawy 6, do lewy 5, hamowanie do szykany z prawej, szykana z prawej, 500, prostuj, do znaku agrestowa po prawej, znak agrestowa po prawej. Pierwsza azaliowa, druga agrestowa. Znak agrestowa po prawej, 80, hamuj, hamuj do szykana z lewej, 200, hamowanie do lewej 1 przy słupie, przy stopie, lewy 1, prawy 3 długi, nie tnij na Wyjściu, trzymaj prawą. Szczyt prawą. Lewy 4 plus dno. 200. Zakręt Piaseckiego. 4, lewy 4 minus, śmiało nie tnij. 50. Prawy 6, 80. Lewy 6, 100. Prawy 5, 80. Lewy 3 plus. Do prawy 3 plus nie tnij. Do lewy 3 plus szeroko śmiało. Do lewy 4 plus śmiało. 200 prostuj. Lewy 4 plus śmiało. 200 prostuj. Prawy 5, przytnij. 100, prostuj. Prawy 3 plus śmiało szeroko. 300. 300 szykana z lewej. Szykana z lewej. 100 i but do lotnej. Ogień. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Zacząłem.